Dzień dobry kolejnego dnia. My jesteśmy w Salonikach. Wczoraj wieczorem dotarliśmy tutaj, udało nam się zaparkować po godzinie szukania jakiegokolwiek miejsca. Poszliśmy na miasto tylko się przejść, coś zjeść i wróciliśmy z powrotem, poszliśmy spać, dlatego że dzisiaj czeka nas dzień pełen wrażeń i zabieramy Was dzisiaj ze sobą, także bądźcie z nami, oglądajcie dalej odcinek.
Witajcie w Salonikach. Tak naprawdę zaczynamy naszą podróż, nasze zwiedzanie Saloników. Zaczynamy od miejsca, od stadionu olimpijskiego tak naprawdę, bo stoimy tutaj zaraz obok naszym Onivankiem. Kaftan Lozio, prawdopodobnie tak on się nazywa i tak się wymawia. Jest to stadion olimpijski, który w 2004 roku gościł właśnie tutaj olimpiadę i ogień olimpijski. Nie idziemy go zwiedzać, bo nam nie starczy czasu. Stadion jak stadion, więc idziemy dalej. W Salonikach znajdziecie również stację metro, a jej trasa przebiega właśnie o tak, wzdłuż całego wybrzeża. Tak jak i Saloniki są zbudowane wzdłuż wybrzeża. Dzisiaj tak szybkim krokiem będziemy zwiedzać Saloniki. <laughs> Jest zimno. W słońcu bynajmniej jest ok, ale w cieniu jest zimno. Promenada w Salonikach jest 5-kilometrowa. Także wyobraź sobie, że możesz cały dzień spacerować tylko promenadą.
A cały dzień 5 km to jest...
No dla niektórych spacerem to jest całodniowy spacer.
No tak. No tak. Fajnie tutaj pobiegać.
No to na pewno. No a promenada, jeszcze te duże statki przed nami, towarowe.
Pojeździć na rolkach. To jest taka ogromna ta promenada, naprawdę. Zobaczcie sami. Właśnie znajdujemy się na promenadzie, a tutaj macie takie parasolki. Jeden z artystów w Grecji zamontował tutaj takie dzieło i wieczorem albo przy zachodzie słońca są one podświetlane na różne kolory i właśnie też się chwieją i daje to taki fajny grecki właśnie tutaj salonikowy vibe na tej promenadzie.
Zobaczcie, to jest taki bar zrobiony ala na statek. Drink bar, bo normalnie można sobie tam wejść, napić się drineczka i iść później zwiedzać dalej.
Taki hawajsko-piracki.
Hawajsko-piracki styl, no.
Saloniki są też nazywane miastem Białej Wieży. A wiecie dlaczego? Jeżeli myślicie o Białej Wieży, ja na przykład wyobrażałem sobie wieżę jak z Mordoru, tylko że białą. Tym bardziej <laughs> oczekiwania versus reality są trochę inne. To jest oto ta biała wieża w Salonikach. Trochę karłowata, co? Co ciekawe, wieża służyła dawniej jako więzienie. Była po prostu więzieniem i została odremontowana na początku XX wieku. I ona wcale nie jest biała.
Trochę mała, no. No i właśnie, coś oszukane to jest.
Ale mimo to i tak wygląda pięknie. Robi wrażenie.
Statek jakby też piracki, pewnie można tutaj sobie jakieś rejsy zrobić.
Black Pearl, czyli jest klimat Piratów z Karaibów.
Czarne. Piratów Karaibów, dokładnie.
<laughs> I to też jest bar. Tutaj jest rozpiska, o których godzinach wypływa. Cruise just a drink, czyli tak naprawdę macie cruise, czyli przepłynięcie, plus do tego drineczki. I godziny tam, co pół godziny, czy tam co godzinkę sobie czarną perłą możecie przepłynąć morza i oceany.
Elegancko.
No w godzinę za dużo nie zobaczycie, ale <laughs> zawsze coś.
Proszę coś.
Miasto Salonik, albo inaczej Thesalonik,
Salonika.
jest starym miastem, bo jego historia sięga 315 roku przed naszą erą, ale jest też dość świeżym miastem, tak bym to ujął.
Tak, jest ogromne miasto. Jest to drugie miasto zaraz po Atenach.
I jest dość taką młodą duszę ma, bo jest tutaj bardzo dużo studentów.
Jest tu jeden taki uniwersytet sławny i tam jest bardzo dużo młodych ludzi.
Tak, dokładnie. I dlatego też miasto wieczorami tętni życiem. Nie tylko wieczorami, bo tak jak możecie zobaczyć, to jest tutaj cały czas coś się dzieje.
Ruch i tak dalej. No tak samo jak my wczoraj nie mogliśmy przez godzinę jeszcze znaleźć żadnego miejsca.
Tak.
Dopiero gdzieś tam na uboczu po prostu znaleźliśmy jakieś jedno miejsce pod drzewkiem i tyle. Ale naprawdę krążyliśmy dookoła, krążyliśmy, krążyliśmy i już byliśmy załamani, mówimy, jedziemy stąd. Ale się udało.
Tak. Zaparkowaliśmy koło stadionu. Także się udało. Idziemy szukać kabla tak naprawdę oraz zwiedzać resztę Saloników.
Dalej.
Mandariny and more.
Zobaczcie, przyszły nam pancake'i. Ja mam dubajskiego, już zdążyłam go ugryźć. Ja jest pyszny i to jest to, czego dzisiaj potrzebowałam. Jest ogromne.
A ja mam Top Gun. To już wiemy dlaczego.
Co tam masz w ogóle w środku?
To jest chyba pasta awokado, polana balsamico. Tutaj jest
Boczuś.
chrupiący kurczaczek. To jest jogurt grecki, ale kozi.
Okej, a ja mam dubajski, czyli standardowy, pistacja, czekolada. No co więcej potrzeba. Zajadamy. Kupiliśmy tutaj, mamy jeszcze w plecaku rzeczy. Sobie po prostu zrobiliśmy taki dzisiaj shopping day.
Odświeżenie szafy.
Tak, ale jest tu tak dużo ludzi, że ja w kolejce do przebieralni czekałam chyba z 25 minut. No i teoretycznie wzięłam tylko komplet z tego, co sobie wybrałam.
Także
Wszystko za dużo. Zawsze właśnie jest to, że zazwyczaj są numery od S, M wzwyż, a nie ma mniejszy. Patrz.
nie pipkało, myślałem, że będzie pipkać.
Co ma pipkać? Przecież zapłaciliśmy.
Z każdej strony jest jakiś artysta, który śpiewa, coś przygrywa. To jest jeszcze raz.
Mam naprawdę.
Pamela mówi, że jak słyszy taką muzykę, to jej się płakać chce.
No nie wiem dlaczego, właśnie zawsze tak mam, że jak słyszę, jak ktoś tak ładnie gra, to mi się płakać chce. Musimy też coś iść?
Dlatego masa ludzi krążących w tom i z powrotem. Podoba się nam.
Uuu, tak, i mi się odbija czekoladą i normalnie mi tak serce wali po tych kurwa trzech pancake'ach z podwójną dawką czekolady.
Zaszliśmy się coś napić, bo już siły nie domagają noszenia plecaka i całych.
Tak, nogi odpadają. <laughs>
Tak jak widzicie, zwiedzamy dzisiaj miasto, ale raczej w shopping mood.
Tak, raczej tak na luzie, jakby nie mamy konkretnego planu i tak, i tego będziemy się tak cały czas trzymać.
Nowocześnie zwiedzamy Stare Miasto.
<laughs> Tak mi się wydaje. Czekajcie, powiem wam, ile kroków zrobiliśmy na ten moment. No, prawie 10 tysięcy kroków.
Przed nami Forum Romanum, starożytne centrum Saloników. Tak naprawdę jego historia sięga już pierwszego wieku naszej ery, czyli no już troszeczkę lat ma to miejsce. Jak widzicie, jest odgrodzone na razie jest odgrodzone od całego miasta. Kiedyś stanowiło to główne centrum całych Saloników. Także się pozwiedzali miasto. Zobaczcie! Historia, elegancja i
<laughs> Francja, elegancja, pozwiedzone miasto zakupami.
tak jest, to jest zwiedzanie z Oni Kaploni.
Uhu. Zrobiliśmy chyba z 15 km z buta i wracamy na razie do Oniwanka zrobić pół godzinki dla słoninki, a potem wychodzimy na miasto, bo Saloniki są bardzo imprezowe. My dawno nie imprezowaliśmy, więc lecimy dzisiaj na imprezkę, zobaczyć, jak to tutaj w Grecji wygląda. Oktopus, przystawki, dobra, mamy wszystko na raz. <laughs>
Wierzcie, dzisiaj nie szkodzi.
Το μακρινό 1995 στο Δουβλίνο, ένα νεαρό κορίτσι από την Πολωνία τότε.
My wracamy na chatę.
5:30.
Dziadek trochę wariuje, co nas zawozi.
Drift nam tu robi. Minut 30.
Pierwsza 55. Wracamy już na chatę po imprezie. Także dziękujemy za zwiedzanie z nami dzisiaj Saloników. Tak? Nawet <laughs> zapomniałem, gdzie my jesteśmy dzisiaj.
Dawid mówi do mnie, co oni tacy sztywni? Ja mówię, no ty jesteś taki sztywny.
Ale jutro wam opowiemy, co i jak było.
Nic nie było.
Dzisiaj <laughs> żegnamy się z wami, dziękujemy.
Nudny film. Good morning everyone, witamy kolejnego dnia.
Siema YouTube.
Co? Poimprezowali wczoraj, <laughs> poimprezowali tam.
Poimprezowali.
Zresztą sami widzieliście. Co, wstaliśmy? Dzisiaj jest okej, jest 13 godzina. <laughs> Idziemy do miasta.
Tak, z samego rana wstaliśmy, żeby dzisiaj zabytki zwiedzać już typowo z wami.
Jakie zabytki.
Żartowałem. Nie no, nie.
Już mnie przestraszyłeś, ja już kurwa nie mam siły chodzić.
Wczoraj się z Pawelą właśnie śmialiśmy, że kurwa, inni to jak chodzą podróżować, jak podróżują, to zwiedzają jakieś muzea, nie muzea. To my kurwa mamy swoje <laughs> zwiedzanie, my mamy swoje muzea.
My mamy swoje muzea. <laughs>
Tak jak widzieliście, wczoraj byliśmy w kilku muzeach, znaczy, no, No tak.
Tak, ale co najlepsze, w klubach oglądali Eurowizję. Ja pierdzielę, człowiek się chciał potańczyć, pobawić, a tam Eurowizja leciała.
Eurowizja była, bez kitu, także to też było takie dziwne. Później poszliśmy do innych barów bardziej. Ludzie tam, wiecie, stali, tuptali nóżkami, ale nikt się tak naprawdę nie chciał tam wyrwać do tańczenia.
Tak.
Myśmy z Pomalką bawili się tak, jak widzieliście na załączonych obrazkach.
Tak jak zawsze, po swojemu.
Reszta się patrzyła i tyle.
A co, idziemy teraz do centrum, może coś po drodze sobie zjemy, czy coś.
Nie może, tylko na pewno, bo jesteśmy głodni.
No na pewno, no.
Dzisiaj mamy tyle siły, że jeździmy metrem.
Tak. Musimy dwa przystanki chociaż do tego Agios Sofias jechać, stąd będzie już 300 metrów do jakiejś kawiarni i takiej znaleźć. Fajnie, fajnie, fajne to metro.
Jest czysto? Ej, jest czysto.
Platforma 9 3/4 tam pisał.
Tak? To do Hogwartu się dostaniemy. Są biletomaty. Zobaczymy, jak to funkcjonuje.
Buy your ticket. Daily 2,50.
O!
No ale co my jeden raz?
Jeden raz tylko pojedziemy.
A nie, w tą i z powrotem. 2 razy 70.
Exactly. O, i można płacić albo gotówką, albo kartą. To też jest spoko opcja.
I właśnie w sklepach, na przykład w Zarze, też płaciliśmy gotówką, a u nas można tylko kartą.
Nie, też można gotówką.
Też?
No, też są, że możesz kasę wkładać do maszyny.
Ja nie widziałam.
Tak mi się bynajmniej wydaje, że widziałem.
Kurde, a my tyle kilometrów wczoraj robili.
Tak wyglądają bileciki.
O, ładne bileciki, no.
O, będą na pamiątkę.
Kolorowe, fajne. Good, idziemy, tylko teraz trzeba ogarnąć.
Dobra, teraz gdzie?
Agios Sofias mamy jechać.
Agios Sofias.
Chodź ty pierwszy, bo ja cię boję. Tak 2 jedzie, jeżeli dobrze myślimy, bo zaraz się okaże, że <laughs> wywali nas gdzieś na koniec świata.
1 i 2. <laughs> Popodróżujemy przynajmniej sobie, pozwiedzamy tunele.
Mamy 70 minut za free.
No, z euro 20 kosztowało, koleżanko.
Chyba się spóźnimy.
Co, trzeba się przygotować już do biegu, czy co?
Szybciej czekać. Czekam szybciej.
Άφιξη του πυργού προς το σταθμό Νέα Ελβετία στην τροχιά 1. Train to Nea Helvetia at track 1.
Πανεπιστήμιο Station. Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing.
Επόμενος σταθμός, Αγία Σοφία. Next station, Αγία Σοφία. Σταθμός Αγία Σοφία. Station Αγία Σοφία.
Jesteśmy w muzeum.
Wolimy wydawać na imprezy, ale jesteśmy w muzeum.
Muzeum.
To nie trzeba płacić, wystarczy euro 20, nie dość, że cię dowiozą do miasta, to jeszcze ci <laughs> pokażą artefakty.
60 centów na jedną osobę. No, euro 20, wiesz.
Spoko, fajnie.
Artefakty, no. Ulala. Czekaj, trzeba zapamiętać kilometrów.
Uuu, nice. Dzisiaj jakoś te Saloniki ładniejsze.
Bo słoneczko świeci.
To też prawda. Zwiedzajcie z nami.
Freddo cappuccino, czyli cappuccino na zimno.
Grecy ponoć słyną właśnie z tego, że lubią delektować się kawą i pić ją po prostu godzinami.
Nie wiem, czy nie lepiej wziąć tak o.
Co masz dobrego?
Bajgla z awokado prosciutto, jajka po benedyktyńsku z sosem holenderskim, ziemniaczki i sałateczka.
Ja mam podobne, ale wam dokładnie nie powiem, co to jest. Po prostu jajko po benedykty. <laughs> Tak jest, takie właśnie jajka z boczusiem na bajglu.
Tutaj możecie zobaczyć, jaka ta promenada jest długa. Aż stamtąd, tutaj, tu zakręca. Popatrzcie, aż tam można sobie dojść.
Idzie aż tam. Aż tam idzie. Tam, o jak się kończy właśnie ląd, to ona aż tam idzie. 5 kilometrów ma.
Wow.
Podsumowując, ja bym powiedział, że Saloniki bardzo fajne miasto.
Tak.
Czuliśmy się bezpiecznie.
Tak.
Bardzo bezpiecznie, nawet bym powiedział.
Tylko nie ma tutaj takiej typowej plaży dla turystów, żeby można było się pokąpać, ale
Znaczy, wiesz, nie byliśmy jeszcze tam,
tak daleko. Może tam jest gdzieś ta plaża.
tam na końcu promenady.
Ale to jest mega dużo kilometrów tutaj do chodzenia, mega dużo trasy tutaj można zrobić i no jest tu mega turystycznie, jest bardzo dużo ludzi. Wszyscy się przez siebie przebijają, no nie ma gdzie stanąć, korki są nieziemskie, ale jest metro.
Dokładnie. Ale jest, to robi ten klimat właśnie całego miasta. Wczoraj też jak jechaliśmy Uberem, <clears throat> to tutaj pan nam mówił, że no Saloniki, jeżeli chodzi o komunikację miejską, nie są tak zbytnio
Tak. Rozwinięte.
rozwinięte. No trochę są,
Tak, ale za Ubera wczoraj zapłaciliśmy 4 euro, więc spoko ceny. Możecie korzystać właśnie z Uberów.
odradzamy autobusów, bardziej właśnie metro, Ubery, hulajnogi nawet, bo jest to praktyczniejsze tutaj po mieście, żeby jeździć, ale no z powodu tych korków i tłumów jest to dobra opcja.
Tak, także no, lecimy do autka.
Na metrze wysiadając czy wsiadając możecie właśnie napotkać nawet na takie Jak to nazwać? Archeologiczne odkrycia z dawnych wieków.
Pozostałości po II wojnie światowej.
<laughs> To nawet nie po drugiej. To wujka Aleksandra pamięta, Wielkiego.
Bo jak się nazywał ten z taką koroną cierniową na głowie? <laughs> Z Asterixa i Obelixa.
<laughs>
Co? Jak on się nazywał? Cezar.
Józek. O, patrz.
Józek.
Wow. Darmowe muzeum. <laughs> Musimy przejść.
Zobaczcie tu. Chcieliście muzeum, macie muzeum. Ale zobaczcie też tutaj taki ważny znak, jak go zobaczycie. Zobacz tu. To znaczy, że możecie wchodzić. W Grecji oznacza on, że wchodzimy.
Pamela, ty masz edukować, a nie do złego namawiać. Nie słuchajcie jej, <laughs> nie słuchajcie jej, to jest znak, który zabrania wchodzenia jakiegokolwiek.
O, iść do muzeum tak blisko. A szliśmy przed chwilą, a gościu tak nie miał włosów. Zobaczcie, stoimy tutaj na tej plaży. Plaża się nazywa Agia Triada Beach. I zobaczcie, gdzie sobie stoimy. Już wychodzę z auta. Sorry, pranie zostawiłam. No, tutaj też wprost na plażę.
Do. Breaking news, moi mili, patrzcie na to. Lekki peszek. Czy widzicie tutaj coś dziwnego? O, tutaj w tym miejscu mamy gwoździa. Takiego jebitnego gwoździa. Powietrze schodzi z opony, ale jest jeszcze na tyle mała dziura, że to powietrze się utrzymuje. Więc dzisiaj mamy niedzielę, jutro poniedziałek, dopiero jutro będziemy mogli znaleźć jakiegoś gumolepa. No i co jeszcze musimy, to znaleźć serwis Fiata, bo musimy wymienić olej w naszym Fiaciku, bo przejechaliśmy już 8000 km Więc też czas najwyższy. No, nie fart, trochę nie fart. Ja tutaj przypuszczam, że ktoś nam tego gwoździa podstawił, bo pamiętam sytuację, jak kilka osób się tak patrzyło właśnie na naszego busa zza winkla przez dłuższy czas i czekali, aż odjedziemy.
Może być, a może nie być.
Może być, może nie być, nieważne. Na szczęście powietrze się utrzymuje. Utrzymuje się w miarę dobrze, więc do jutra mamy czas. Ale jutro dzień organizacyjny.
Ta plaża już tutaj widać, że jest dużo turystów, tutaj jest jakiś hotel, ale spoko, fajnie.
A tam?
Tak, tam są Saloniki, no. A my jesteśmy po tej drugiej stronie teraz.